Nie, ale źle mnie zrozumieliście. Nie, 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 nie. To nie znaczy, że wracamy na drogę zbrodni.
Ah, Piniu, Flacomico!
Okej, jasne. Rozumiem, tak. Wiem, że ostatnio było ciężko. Szczególnie odkąd doktor Nikczemniuk niechcący zamroził się był w karbonicie, tak? Ale nasza kariera dobiegła końca. Ach, no, przecież to rozumiecie, prawda?
Ah, pff, Luca! Bueno? Piniu! Bueno? Piniu! Bueno? Piniu! Minions! Lule Piniu! Piniu, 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 Piniu!
Ej, słuchacie mnie? Czytajcie mi z ust. Liso mi lipo. Pomodoro la camquit. No co? Co powiedziałem? Nie camquit? A, okej. Pomodoro la camquat.
Wow, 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 tu dice cumquet palano, non le pareio.
Nie mów do mnie tym tonem. Nie wracamy na drogę zbrodni.
Nie zbrodni?
Właśnie. I nie chcę o tym słyszeć ani słowa więcej. Słuchaj, jak zaraz nie przestaniecie tak robić, to będą konsekwencje.
A, konsekwencji!
Mimolo!
Hej, nie mów czegoś, czego będziesz żałować.
Oh, nu le pamos, ele quitas! Ciao, bello! Ha, Maraki palano.
Co? Odchodzicie? Ale poważnie? No weź!
Baki?
Dave, Jerry! O, ho, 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 ho. Niespodzianka! Właśnie dostaliście awans. Co wy na to? A? Nieźle!
Ruba, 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 ruba!
Ach, yes.